Zaraz skończą. Chłopie, ja ich tak wyklikam. Ja mam strzał jeszcze. 32.
Tego tutaj, no.
No nie, mi zabrał. Nie, no do bana to jest.
Wystrzelał wszystko, jeszcze mu zabrali, kurwa.
Aha. O ty gnoju.
Było blisko.
Było, było. Siema.
<clears throat> No rolka by była.
O ty gnoju, dobra, on ma diamentowy mieczyk jeszcze. Fantastycznie.
<clears throat> Ale tak jest.
Ostatni. I pokażę ci klipy, idę z psem. Nie będę szedł długo, bo maksymalnie pół godziny mnie nie będzie, bo nie będę z nim długo chodził. Plus nie idę się myć dzisiaj wieczorem, więc będę za pół godzinki mniej więcej, myślę.
O, on zrobił, kurwa.
Masz butsy dla ciebie. Nike.
Lepsze. No już się na środku.
Mówcie.
No spadł jeden debil.
Co ty mówisz?
No coś no właśnie, przymierzał się pedał.
No właśnie. Uważaj, uważaj, uważaj. Postawiłeś, to możesz już dobudować stamtąd. No właśnie.
Haha. Czy on spadł, kurwa?
Już mi się...
Tak. Ja pierdolę, co ludzie.
Gratulacje. Zabrał... O, ze skrzynki przynajmniej nie zabrał wszystkiego. Zostawił śnieżki.
Co za ludzie. Rudy, rudy, rudy ryc. Mam na rydza smaczek.
<laughs> Raz chłopaczek. Raz chłopaczek.
Kurwa, rozjebię ten zombiak pijany, a nie, dobra, zdech. Kmiot jebany.
O, mam coś dla siebie.
Mam coś dla siebie.
A masz żelazny miecz po prostu zwykły, bo nie mam.
Mam jeden, no dla siebie.
No masz, dam ci lepszy, masz. Ja sobie zenchantuję tamten.
Ostatni został i tak jakby co, nie? Więc kurwa...
Okej, ale zrobiłem.
Się go ukatrupić.
Gdzie on jest?
Tutaj. Jeszcze go jądrami obrzucam.
Nie został jądrem.
Po co się budujesz?
To skacz, no zatrzymaj, idź, idź, zatrzymaj, no? Po co budujesz?
<laughs> Dobra, to było bardzo niefartowne. Ja chłopie ostatnie wszystkie mecze skaczę i daję radę. Przez to, że ty wywarłeś na mnie presję, to twoja wina, śmieciu. <laughs>
Po co budujesz? Po co?
To twoja wina, wywarłeś na mnie presję. Naprawdę, chłopie, za każdym razem daję radę przeskakiwać. Za każdym razem.
Nie mogę, żadny. Nie. Po co budujesz?
Ja bym sobie sam zbudował, gdybym chciał. Ty nie musisz mi budować.
Nie, ja tak nie boję, kurwa. Znaczy, to po co budujesz?